Jestem cloud developerem. Co to znaczy? To znaczy, że on się boi local storage. Nie, wcale się nie boję. C:/users/. Przestań, Patryk! Przestraszysz go! Nie! W sumie się zastanawiam, czy to jest slash czy backslash. Mi się ciągle mylą. A w dzisiejszym odcinku gRPC vs REST. Wypalony szef. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 13 września 2022. Aż trudno uwierzyć, to już minął miesiąc od moich urodzin. A za mną stoi Mustang złożony w ramach prezentu rodzinowego. No więc, jak wiecie, jestem na wakacjach, więc są dwa odcinki w tygodniu. Tak jak już mówiłem, to jest ITea Morning, czyli w teorii wasz codzienny zbiór ciekawostek i artykułów ze świata IT. Dzisiaj jest, no, jak widzicie, niecodzienny, bo jesteśmy w trybie wakacyjnym. I powiem wam, jak wiem, że to jest nagranie z przeszłości, bo w momencie, jak to nagrywam, jest 26 czerwca, to sierpnia, 26 sierpnia, jak widać, Maciek nie potrafi liczyć. Ja wymieniłem sobie krzesło, dlatego właśnie nagrywam dzisiaj z pozycji siedzącej, bo testuję krzesło i chciałem moje stare krzesło sprzedać. No i oczywiście, gdzie się takie rzeczy sprzedaje? OLX. Pomijając fakt, jak trudno jest taka rzecz wysłać, bo się okazuje, że waży więcej niż 30 kilo, czyli tak naprawdę robimy to już wysyłkę, no, 100 złotych. To byłem pod wrażeniem kantów. Jakaś babka do mnie napisała na WhatsAppie, no, zapaliło mi się czerwone światło, jak to jest OLX pisze na WhatsAppie, to jest przekręt. Ale pisząc z nią zadałem parę takich pytań, żeby sprawdzić, czy to faktycznie jest jakiś bot, czy coś innego. I rozmowa trzymała się kupy. Wyglądała, jakbym rozmawiał z człowiekiem. Na pytania odpowiadała sensownie. Przeszliśmy przez opcję dostawy, kiedy ona chce, żeby to wysłać. Tu mi się też zapaliła światło, pierwsza kolejna lampka, bo powiedzieli mi, że napisała, że kurier sam odbierze paczkę i ją zapakuje. Zdziwiłem się, bo mi się wydaje, że czegoś takiego nie ma. Chociaż no wiem, że na przykład laptopy door to door to czasami takie rzeczy robią, więc się trochę zdziwiłem, ale mówię, może czegoś nie wiem, może się najwyżej mam karton duży, więc okej, machnijmy na to ręką. Później kwestie do pieniędzy. I tu mi się powinno o wiele mocniej lampka zapalić. I pewnie jakbym miał więcej chwili na pomyślenie, by mi się na 100% zapaliła, a mianowicie ja proponowałem opcję 50-50. Ona powiedziała, że jest gotowa zapłacić 100% z góry. To się zgodziłem, przekazałem dane adresowe, gdzie ma kurier przyjechać. I ona mi wysłała fejkowy link do DPD, że strona tutaj DPD, że trzeba odebrać zapłatę.
Powiem szczerze, strona robiła wrażenie. Naprawdę, gdyby nie URL, bym się poważnie zastanawiał, czy to nie jest faktyczna strona, bo już parę razy takie jakieś numery widziałem, ale tamte strony wyglądały o wiele gorzej. To naprawdę aż szedłem na stronę DPD, żeby zobaczyć, czy oni nie mają jakichś takich domen w opiece. I wyszło, że nie mają, więc zgłosiłem babkę na WhatsAppie. Pewno nic to nie da, ale można zgłosić. Więc jaka jest lekcja z tego? Uważajcie, bo naprawdę łatwo się przejechać. Ja w momencie jakby to była inna opcja płatności niż Blik lub przelew na moje konto lub w tym wypadku niestety nie była opcja dostępna płać z OLX, to się nie decyduję na takie rzeczy, ale wiecie. No, gadam długo, a powinienem omawiać artykuły, więc przechodzimy do naszego pierwszego artykułu. Naszym pierwszym artykułem jest kolejna dyskusja na temat gRPC versus REST. Już takich parę artykułów mieliśmy historycznie, mieliśmy nawet porównanie gRPC z RESTem i GraphQL-em, ale co mnie w tym artykule zainteresowało, autor dość dobrze opisuje i RESTA, i gRPC. Jeśli chodzi o RESTA, to powiem szczerze, aż tak do końca nie czytałem, bo tutaj nic odkrywczego dla mnie nie było, ale w wypadku gRPC już trochę bardziej weszło. Ja nigdy aż tak bardziej nie interesowałem, przyznam się szczerze, z perspektywy kodu chyba nawet nie korzystałem z gRPC, jestem na 100% wręcz pewien, że nie korzystałem z gRPC. I na przykład gdzieś mi się obiło o tych protobufach, ale nie do końca wiedziałem, jak tutaj ma działać. I autor poświęca trochę więcej czasu, żeby to omówić. Ja tu nie będę tego przysparzał, bo no, łatwo się w takich rzeczach pomylić i jak jesteście bardziej zainteresowani, polecam to wczytać. Kolejną rzeczą, na co autor zwraca uwagę, że gRPC wymaga HTTP2 w porównaniu z RESTem, który obsługuje 1.1 i wzwyż. Autor omawia też takie inne ciekawe różne opcje związane z tym wszystkim i nie szczędzi także paru słów poświęconych ich wadami. Fajną rzeczą, która mi się spodobało, takie jest trochę oldschoolowe, więc wizualnie nie jest to najlepsze, ale fajnie się to czyta. Tabelka zrobiona z ASCII. Ja jak czasami miałem problemy z gierami, to korzystałem się ze strony, która się nazywa GameFAQs. I tam się właśnie często ludzie mieli zrobione takie tabelki, jeśli chodzi o table of content, opisanie pewnych rzeczy, więc mam tylko lekką nostalgię do tego. I ta tabelka właśnie pięknie pokazuje zalety, wady i rozwiązań między tymi rzeczami. Ona nie próbuje pokazać, co jest lepsze, co jest gorsze, tylko po prostu pokazać cechy tych rzeczy. Może źle powiedziałem zalety, wady, ale cechy. Mają też poświęcone pojedyncze kolumny zaletom i wadom. I tu jest chyba najbardziej dyskusyjna, bo na przykład autor zaznaczył, że w reście brak state'u jako wadę. Moim zdaniem to jest cecha rozwiązania i to jest coś sytuacyjne. Ma to swoje zalety i ma to te swoje wady, więc ja bym powiedział, to raczej jest cecha niż jakaś wada. I jeśli chodzi o właśnie gRPC, już trochę autor się bardziej rozpisał.
Tutaj wydaje mi się, że trochę widać, że mu się trochę nie do końca zrobiło sformatowanie. Mógł dać trochę mniej miejsca dla Resta, trochę więcej miejsca dla gRPC, ale jak wiemy, takie ASCII tabelki nie są proste. Autor na koniec jeszcze mówi trochę, gdzie to użyć, więc pod tym względem fajny artykuł. Jeśli was to interesuje, zachęcam do czytania. Kolejny artykuł, jaki mam, niestety będzie to w formie PDF-u. Dlaczego? W jednej przeglądarce strona mi się otwiera i mogę przeczytać artykuł, a w tej nie, więc żeby po prostu nie bać się na przełączanie przeglądarek i tak dalej, pobrałem ten artykuł, wydrukowałem ten artykuł i w tej formie go czytam. Dyskusja jest poświęcona temu, że twój boss najprawdopodobniej jest wypalony i boi się o tym komukolwiek powiedzieć. Artykuł jest takim trochę laniem płyniem na wodę. Nie oferuje żadnych rozwiązań, tylko zwraca uwagę na problem, co tam sobie też jest dość istotne. Nie powiem tutaj zbyt dużo odkrytych rzeczy, że no co, były 2 lata pandemii, zaczyna się recesja, wojna na Ukrainie, wiele rzeczy, wojna, atak na Ukrainę, to można to nazwać wojną, agresja rosyjska, powiedzmy tak, bardzo mocno tutaj sprawy komplikuje. Na przykład w Polsce jeszcze sytuacja, że może być problemy z dostępnością energii z tego wynikające i tak dalej. To wszystko są rzeczy, które no, wiszą nad bossami. Jeśli ktoś jest rozsądny, a w większości przypadków no to ludzie są rozsądni, mogą być sobie telepatyczni, ale też są rozsądni i wiedzą, ile rzeczy jest tutaj na wadze, pewno mają, robią plany, backup plany do backup planów i no to wszystko im ciąży. A najgorsze, jeśli szef zaczyna narzekać, szef zaczyna mówić wprost, to idzie w dół. Szef musi być w stanie z jednej strony się podzielić, że są takie problemy, ale z drugiej strony jednak musi być tą osobą, co buduje morale i daje dobry przykład, więc też za bardzo nie powinien to wszystkim pokazywać, co buduje taki bardzo skomplikowana sytuacja. Więc ja miałem także prezentację na Boiling Frogach na temat czarnej strony liderowania i dlaczego ja zrezygnowałem z bycia liderem, bo te rzeczy dla mnie były zbyt stresujące, więc w pełni potrafię się utożsamić z tymi punktami, które są tutaj zawarte w tym artykule. Co to znaczy, czy powinniście odpuścić swojemu liderowi? No i jeśli są rzeczy, które musicie nie wymagać, to wymagajcie, ale to nie znaczy, że musimy być agresywni względem nich. Nawet jak jest dobra sytuacja, nie powinniśmy być agresywni względem nich. Trochę empatii robi długą drogę. Podsumowując dzisiejszy odcinek, porozmawialiśmy sobie o gRPC, porozmawialiśmy sobie o... Jezu, zapomniałem, co dopiero o czym mówiłem. Kurczę, starość. Porozmawialiśmy sobie o wypaleniu zawodowym i ewidentnie ja już nie mogę się doczekać mojego urlopu, bo zmęczenie ze mnie wychodzi. Z waszej perspektywy ten urlop już trwa, ale jak to nagrywam, jeszcze nie trwa. Dobra, Wyrodek, pierdzielisz bez sensu, trzeba kończyć to wszystko. Dziękuję, że ze mną byliście i mam nadzieję, że was ten dzionek jest miły.